Cześć kochani, witam Was w 13., ale jakże szczęśliwym odcinku z serii programu Jaka to czapka? Dzisiaj mamy na celowniku czapkę Joy. Dlaczego Joy? No co, no zakładamy ją i po prostu czujemy pełną radość. A dlaczego tą radość czujemy? Dlatego, że nosimy super cudowny mały pomponik, przepiękny taki ścieg, który jest takim ściegiem, powiedzmy, że warkoczowym, no i bardzo mały, fajny ściągacz, no i oczywiście dla smaźlochów polar. Jak tą czapę zakładamy? Jak zwykle w każdym odcinku mówiłam, szwem do tyłu, tak jak bluzki czy spodnie, szew idzie do tyłu. No i zakładamy. Logo nasze ląduje sobie po lewej stronie tutaj. No i co? Nic z nią nie trzeba robić. Układać, po prostu dajemy ją do tyłu, koniec tematu. Jest fajna i zwisająca. Dajcie znać, czy właśnie lubicie takie czapki smerfetki z polarem, czy bardziej na przykład takie bez polarka i wywinięte, takie jak czapka Lucky, albo na przykład może krótkie i ze stojącym pomponem jak Hero albo Happy. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Bye!